Będziesz szczęśliwy, kiedy co? Kiedy ktoś zmarły będzie znowu żywy? Kiedy będziesz mieć na koncie 1 000 000 złotych? Co da szczęście? Dzisiaj święto wszystkich świętych, a Ewangelia to powtórzenie przez Jezusa 8 razy tego, kim są prawdziwi błogosławieni, czy kiedy człowiek może być prawdziwie błogosławionym, po grecku szczęśliwym. Szczęśliwi są ci, którzy pokój wprowadzają, którzy są ubodzy w duchu, którzy i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy wiele tych określeń, ale zawsze obietnica związana jest z Bogiem. Albowiem oni posiądą ziemię, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi, albowiem do nich przyzna się Pan Bóg. To nie jest dla nas często perspektywa, prawda? Gdyby było: bądź pokorny, walcz o pokój i dzięki temu jutro będziesz miał na koncie 1 000 000 złotych, to byśmy to robili. Ale jeśli perspektywą jest to, że będę nazwany Synem Bożym, bardzo często sami wiecie, jak jest. Dzisiaj święto, uroczystość, która ma nam pomóc trochę o tym pomyśleć, że jest coś więcej, że jest coś wyżej, że nie tylko liczy się to, co tu i teraz, ale że czasem warto zrobić coś w tej perspektywie Bożej. Dzisiaj święto tych, którzy tak wybrali w życiu, którzy nie bali się w życiu kierować Ewangelią, głosić Ewangelii.